W tej lekcji będziemy zajmowali się grupami poligonów, czyli sposobem organizacji pewnej liczby poligonów, która jest zdefiniowana przez nas. Jednakże nie do końca. Grupy poligonów mogą dotyczyć również elementów składowych jakiegoś większego obiektu. I generalnie to zagadnienie jest właściwie niewytłumaczalne, jeśli chodzi o czystą teorię i musimy tutaj odwołać się do konkretnego przykładu. Ja w tym przypadku skorzystam z odpowiedniego narzędzia. Tak więc przechodzę do Tool i wybiorę Demo Head. A następnie narysuję tryb edycji. Super. I tak wygląda to narzędzie i przejdźmy na razie do Subtoolu. Spoglądając na tą listę, widzimy wyraźnie, że narzędzie zbudowane jest z dwóch podnarzędzi, tak więc jest taki sposób na organizowanie tego narzędzia. Jednakże jeśli spojrzymy na obiekt z perspektywy siatki, to możemy zauważyć, że mamy tutaj do czynienia właściwie z czteroma niezależnymi siatkami, czyli ciało, dwie gałki oraz zęby zintegrowane z dziąsłami. I ja wyłączę już przezroczystość i skorzystam z innego materiału, mianowicie Basic. Dobrze. A następnie skorzystam z opcji Draw Polyframe, czyli Shift F. I teraz przełączając się pomiędzy podnarzędziami, widzimy wyraźnie, że mamy do czynienia z dwoma kolorami. Te kolory po prostu sygnalizują grupy poligonów. A to oznacza, iż w tej konkretnej sytuacji mamy do czynienia z dwiema grupami poligonów, które pokrywają się z liczbą podnarzędzi, co w tym przypadku wynika po prostu z preparacji siatki na potrzeby instalacji programu ZBrush. To, co jest najważniejsze na tym etapie, to po prostu fakt, iż każda grupa poligonów dysponuje swoim własnym kolorem, a my możemy wyświetlać te kolory, korzystając z Draw Polyframe. Czyli grupy poligonów to po prostu sposób na organizowanie komponentów i możemy wykorzystywać to do wielu różnych celów. Ja na razie może jednak skupię się tylko na tym narzędziu i przyjmijmy, że chcemy scalić ze sobą te dwa podnarzędzia. Tak więc przejdę do ciała, skorzystam z Merge i Merge Down. W tej nowej sytuacji mamy teraz do czynienia z jednym narzędziem i z dwiema grupami poligonów. No dobrze, tak więc jeśli chodzi o operację na siatce, to tyle. I przejdźmy teraz do innej palety, mianowicie Polygroups, czyli grupy poligonów. W tej palecie znajdziemy pokaźną liczbę poleceń, które są związane właśnie z tworzeniem grup poligonów na wiele różnych sposobów. I najbardziej popularne polecenie to autogrupy. Tak więc klikamy i zauważymy, że w tej sytuacji każda siatka dysponuje swoim własnym kolorem. I możemy powtórzyć tą operację za każdym razem, uzyskamy z reguły inny kolor. Samo polecenie autogrupy działa w ten sposób, iż stara się spojrzeć na siatkę z perspektywy topologicznej integralności i gromadzi w grupy te komponenty, które po prostu nie stykają się ze sobą, czy też nie są ze sobą połączone za pomocą krawędzi, werteksów i poligonów. I my wiemy, że mamy tutaj do czynienia z czteroma różnymi siatkami, tak więc te cztery siatki, które nie są ze sobą scalone, zostały osobno pogrupowane i oczywiście zostały im przypisane odrębne kolory.
Summa summarum mamy teraz do czynienia z troszeczkę inną sytuacją niż poprzednio, czy też właśnie na samym początku. Tak więc dysponujemy pojedynczym narzędziem, pojedynczym podnarzędziem, jednakże czteroma grupami, które zostały zdefiniowane na bazie topologicznej integralności, a właściwie jej braku. No dobrze, spoglądając na paletę polygroups, widzimy, że mamy więcej sposobów na tworzenie grup poligonów, a jedną z nich jest tworzenie w oparciu o widoczne poligony. Ja jeszcze nie pokazałem, w jaki sposób ukrywać część poligonów danego obiektu, gdyż tym będziemy zajmowali się w następnej lekcji. Tak więc spróbuję rozważyć tutaj inny scenariusz. Mianowicie, w bieżącej sytuacji dysponuję pojedynczym podnarzędziem i spróbuję rozdzielić to podnarzędzie na cztery różne podnarzędzia, które będą korespondowały z osobnymi siatkami. A mogę to oczywiście zrobić z racji tego, iż dysponuję teraz czteroma grupami poligonów. Tak więc przejdę do Subtool i skorzystam z Split, a następnie znajdziemy tutaj coś takiego jak Groups Splits, czyli utwórz podnarzędzia w oparciu o grupy poligonów. W tej sytuacji mam teraz dostęp do czterech podnarzędzi, które zostały utworzone na bazie grup poligonów. Tak więc jest to ciało, prawe oko, lewe, zęby i dziąsła. I widzimy, że dalej te elementy to właściwie osobne grupy poligonów. Możemy teraz przyjąć, że chcemy powrócić do punktu wyjścia, czyli zgromadzić w jedno podnarzędzie oczy oraz zęby i dziąsła. Tak więc ja w tej sytuacji po prostu przejdę do pierwszej gałki, skorzystam z Merge Down. OK, Merge Down jeszcze raz i połączę oczy z zębami. I jeśli chodzi o podnarzędzia, to generalnie mamy tą samą sytuację co na samym początku, czyli ciało i reszta. Jedyna różnica pomiędzy tym, co mamy teraz, a tym, co mieliśmy poprzednio, to fakt, iż dalej dysponujemy czteroma grupami poligonów, tak więc spróbuję to zmienić. I skoro istnieje polecenie, które pomaga nam tworzyć grupy poligonów w oparciu o widoczne komponenty w obszarze roboczym, to siłą rzeczy musimy na razie wyłączyć widoczność ciała, gdyż ciało to właściwie pojedyncza grupa poligonów. Ok, przechodzimy do reszty. Następnie przechodzimy do Polygroups i korzystamy z polecenia zgrupuj widoczne. Super.
No dobrze, w ten sposób udało nam się przywrócić punkt wyjścia i powstaje teraz pytanie, co w sytuacji, w której mamy do czynienia z topologicznie jednolitym obiektem. Tak więc spróbujmy teraz rozważyć taki przykład. Ja w tym przypadku skorzystam po prostu z kuli, skonwertuję do polymesh, OK, i przesunę tutaj. I przyjmijmy, że chcielibyśmy tutaj wyodrębnić jakąś grupę poligonów. Tak więc ja w tym przypadku skorzystam z maskowania. Tak więc Ctrl i wprowadzę maskę w taki sposób. Dobrze, i przejdę do polygroup. Znajdziemy tutaj polecenie, które pozwala nam tworzyć grupy poligonów w oparciu o maski. Tak więc znajduje się w tym miejscu, lub ewentualnie tworzenie grupy poligonów w oparciu o maskę i jednocześnie wyczyszczenie maski. Tak więc ja skorzystam właśnie z tego polecenia. I tym samym tworzymy nową grupę poligonów na pojedynczej siatce w oparciu o konkretną maskę. Wykorzystując maski oraz konkretne alfa możemy tworzyć bardzo złożone kształty, które następnie grupujemy w osobne poligony i możemy przykładowo tego typu grupy poligonów wykorzystywać do kontroli widoczności komponentów bezpośrednio w obszarze roboczym, o czym właściwie będziemy już rozmawiali w kolejnej lekcji.